Cześć, witajcie. Dziś przybywam, moi drodzy, do Was z przepysznym koktajlem wegańskim, waniliowym, zrobionym z pysznych, dojrzałych badan- bananków i z takiego mojego jednego z ulubionych mlek wegańskich, Alpro o smaku waniliowym. Tylko uważajcie, ponieważ to mleko akurat, które mi najbardziej smakuje i które Wam polecam, jest mlekiem sojowym, co powoduje, że ma dużą zawartość białka. No, jak wiecie z mojego kanału, ja z białkiem staram się nie przesadzać, ponieważ białko doprowadza do złogów białkowych i wyniszcza powoli nasz organizm, doprowadzając do poważnych chorób. Ale zobaczcie, e, mamy tutaj mało tłuszczu, e, z wapniem jest to mleko i z witaminą D dwa. Bardzo ciekawe. No i jest tutaj napisane, że jest w stu procentach oparte o rośliny i jest gładkie. I to jest wszystko prawda, jest gładkie, delikatne, powstają z niego fantastyczne szejki. No i ten smak waniliowy, który po prostu powoduje, że to mleko jest, no, wyjątkowe. Jest chyba również ryżowe, natomiast mi ono nie bardzo podchodzi. No i zobaczcie, co my tutaj mamy. Jeżeli chodzi o białko, zaraz słuchajcie, szukam, szukam, błonnik, witaminy, węglowodany, tłuszcz. Ym, dobra, ilości białka w tej chwili nie widzę tutaj, witamina D dwa. No, ale jest to y, wartość odżywcza. Dobra, ale jest to, y, ups, przepraszam, mleko sojowe, w związku z tym, no, wiedząc, mając świadomość, że soja zawiera praktycznie dwa razy więcej białka niż wołowina, jestem przekonana, że tego białka ma dużo, ale tak czy inaczej polecam Wam gorąco przepyszny koktajl bananowy, zrobiony po prostu w blenderze z bananów. To mleko doskonale sprawdza się również do koktajli z truskawek, z malin, generalnie ze wszystkich owoców, które Wam tylko podejdą i które lubicie. Zachęcam Was gorąco, żebyście przetestowali takie pyszne, wegańskie koktajle bez cierpienia. Dużo zdrowsze, bo bez białka odzwierzęcego, nie zaśluzowujące Waszego organizmu, no bo nabiał, czyli mleko, czy jakiekolwiek jogurty zaśluzowują nasz organizm, doprowadzając również do chorób, do chorób oraz do problemów z wchłanianiem poprzez nasze organy wewnętrzne wartości odżywczych. Także unikajcie nabiału krowiego, nabiału odzwierzęcego. Moi drodzy, smacznego, a ja się biorę do mojego koktajlu i Wam gorąco polecam, żebyście taki koktajl spróbowali. Wasze zdrówko, do zobaczenia.